W połowie lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia przyjechał do mnie krewniak z Anglii. No i strasznie mu się tutaj spodobały takie buty, które noszą szeregowcy. No, w Polsce wtedy jeszcze nie było takiej mody, potem się dopiero pojawiła moda na glany i martensy. No ale w Anglii już widocznie coś takiego było, bo on koniecznie chciał te buty kupić. No ale gdzie tu kupić? No tutaj na w Alejach yy, Niepodległości był wtedy sklep z sortami mundurowymi, tak to się nazywało. Dzisiaj jest to sklep z różnymi tam militariami. No przyszliśmy tutaj do tego sklepu we dwóch. No i mówimy, że chcieliśmy kupić dla młodego buty takie, jakie noszą szeregowcy. A ten sprzedawca nieuprzejmie, ale w socjalizmie to wszyscy sprzedawcy byli nieuprzejmi, mówi: przydział poproszę. No my nie mamy przydziału, zapłacimy dwa razy tyle, co jest cena tego, ale chcieliśmy kupić bez przydziału. A on mówi: przydział proszę. No to nie było rady, musieliśmy pojechać na Bazar Różyckiego. To brama wejściowa na Bazar Różyckiego od strony ulicy Targowej. W, w socjalizmie to to było kultowe miejsce, nie było tych pięknych napisów, ale i tak wszyscy wiedzieli, o co chodzi, co to jest za miejsce. Kłębił się tutaj tłum różnych ludzi wchodzących, wychodzących albo czyhających na jakąś okazję. Jeśli chciało się załatwić jakąś nietypową sprawę, to trzeba było stanąć tutaj w tej bramie i tak się bezradnie rozejrzeć wokoło. Natychmiast jakby spod ziemi wyrastał jakiś macher, który pytał, w czym może pomóc. Jak się dowiedział o tych butach dla szeregowca, to spytał przytomnie, jaki rozmiar i czy mogą być lekko używane. No jak powiedzieliśmy mu, że mogą, to on mówi, no ale musicie mi dać ze dwie godziny. Najprawdopodobniej to czas niezbędny do rozebrania jakiegoś szeregowca. Jakiś miesiąc potem spytała mnie znajoma, czy wiem, gdzie można dostać skórę z kota. Jakiś znajomy jej doradził, że na bolące koronki to nie ma nic lepszego niż przykładanie takiej skóry w miejscu, gdzie plecy tracą szlachetną swoją nazwę. Przyjechaliśmy tutaj na bazar, no ale ta skóra z kota to nawet na tym macherze zrobiła duże wrażenie. No ale nie stracił rezonu, rozejrzał się wokoło, zobaczył kota wygrzewającego się na dachu, no gdzieś tutaj, i mówi, może być z tego? No ale znajoma zrezygnowała jednak.